SłowoBoże na dziś, poniedziałek dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czytanie z pierwszej księgi Samuela. Gdy Anna odstawiła Samuela od piersi, wzięła go z sobą w drogę, zabierając również trzyletniego cielca, jedną efę mąki i bukłak wina. Przyprowadziła go do domu Pana, do Szilo. Chłopiec był jeszcze mały. Zabili cielca i poprowadzili chłopca przed Helego. Powiedziała ona wówczas: Pozwól, panie mój, na twoje życie, to ja jestem ową kobietą, która stała tu przed tobą i modliła się do Pana. O tego chłopca się modliłam i spełnił Pan prośbę, którą do niego zanosiłam. Oto ja oddaję go Panu, po wszystkie dni, jak długo będzie żył, zostaje oddany Panu. I oddali tam pokłon Panu. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny. Całym swym sercem raduję się w Panu. Moje serce raduje się w Panu, dzięki Niemu moc moja wzrasta. Szeroko otwarłam usta przeciw moim wrogom, bo cieszyć się mogę Twoją pomocą. Całym swym sercem raduję się w Panu. Łuk potężnych się łamie, a mocą przypasają się słabi. Syci za chleb się najmują, głodni zaś odpoczywają. Niepłodna rodzi siedmioro, a matka wielu dzieci usycha. Całym swym sercem raduję się w Panu. Pan daje śmierć i życie, wtrąca do otchłani i z niej wyprowadza. Pan czyni ubogim lub bogatym, poniża i wywyższa. Całym swym sercem raduję się w Panu. Biedaka z prochu podnosi, z błota dźwiga nędzarza, by go wśród książąt posadzić i dać mu tron chwały. Całym swym sercem raduję się w Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Królu narodów, kamieniu węgielny Kościoła, przyjdź i zbaw człowieka, którego z mułu otworzyłeś. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wszystkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie.